Jarosław Kaczyński straszy Polaków, że będą obowiązkowe szczepienia dla wszystkich. No właśnie, szokujący wywiad praktycznie z Jarosławem Kaczyńskim. Czy będą szczepienia obowiązkowe dla wszystkich Polaków, czy też nie? Dzisiaj zrobimy sobie taką analizę, komentarz do słów tutaj prezesa Prawa i Sprawiedliwości. Jestem też ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, chcę teraz powiedzieć, że nikt nie podważa kwestii tego, że jest koronawirus, Omikron, Delty, inne warianty praktycznie koronawirusa, że trzeba się szczepić, tak, trzeba po prostu zgodnie z wymogami tutaj Ministerstwa Zdrowia zachowywać się. Natomiast już praktycznie pojawiły się pierwsze zapowiedzi, chociażby Jarosława Kaczyńskiego o tym, żeby wprowadzić w Polsce obowiązek szczepienia, przymusowe szczepienia dla wszystkich, a nie tylko dla pewnych grup zawodowych. Wiemy, że od marca mają się szczepić, czy mają być zaszczepieni obowiązkowo nauczyciele, medycy, a także mundurówka. Tak, no nie wiem, w przypadku jak oni się nie zaszczepią, to będą jakieś kary, wyrzucenie z pracy, wydalenie ze służby w przypadku mundurowych. Natomiast ostatnio się pojawił pewien wywiad, jeśli chodzi o Jarosława Kaczyńskiego, gdzie praktycznie mówi wprost, że no, nie ukrywa, że może po prostu być przymus szczepienia wprowadzony w Polsce. I tutaj co mówi Jarosław Kaczyński na temat właśnie całej tej sytuacji? Ludzie muszą się szczepić, to sprawa podstawowa. Trzeba się zastanowić, biorąc pod uwagę realia, niechęć znacznej części społeczeństwa, co możemy tutaj zrobić. Wracam do sprawności państwa. Sądy są tutaj ostatnią instancją. Bez ich zreformowania, namówienia, by przestrzegały prawa, bo w gruncie rzeczy o to chodzi. Trudno o zmianę. To wpływa na funkcjonowanie całego państwa na różnych szczeblach i trzeba to brać pod uwagę. No tutaj akurat Jarosław Kaczyński jeszcze zahaczył o kwestię właśnie reformy sądownictwa. No i bo ogólnie praktycznie te słowa Jarosława Kaczyńskiego są w odniesieniu do przerażającej, katastroficznej przepowiedni profesora Horbana, który zakłada, że w 2022 roku milion Polaków trafi do szpitala w związku z koronawirusem. Ja przedstawiałem praktycznie tą przepowiednię katastroficzną profesora Horbana, doradcy rządu do spraw właśnie tej koronawirusa, epidemiologii, tak, wirusa, bo tam było na podstawie obliczeń, że w przyszłym roku, gdyby zachorowało 12 milionów ludzi, którzy są niezaszczepieni, to od 5 do 10% praktycznie z tych ludzi trafi do szpitala, a więc plus minus by trafiło do szpitala w przyszłym roku milion ludzi. No przecież jest to po prostu niemożliwe w sensie fizycznym, tak? Znaczy jest to możliwe, że może taka sytuacja być, taki scenariusz, ale przecież nie mamy tyle łóżek, nie mamy tyle szpitali. Ja mówiłem, to chyba musiałaby być sytuacja, że wszystkie stadiony w Polsce, a także hale widowiskowe, jakieś po prostu targi, tam by musiały być łóżka, tak? Nie ma tyle personelu medycznego, nie ma tyle łóżek, respiratorów. Przerażająca, katastroficzna wizja.
No i tutaj Jarosław Kaczyński mówi w ten sposób, cytuję: Pójściem na całość byłby obowiązek szczepień, choć obawiam się, że nie byłoby to w pełni egzekwowalne. Ale jeżeli diagnozy lekarzy, którzy mówią, że Omikron jest dużo bardziej zaraźliwy, są trafne, to epidemia przybierze taki rozmiar, że na uszach trzeba będzie stanąć, by jej zapobiec. Jeśli to, co mówi profesor Horban, będzie prawdą, oznaczałoby, że przed nami scenariusz, w którym zawali się służba zdrowia, w ślad za nią gospodarka i otwarte będą pytania, czy wytrzyma państwo. W takiej sytuacji będę gotowy na wszystko. Tak powiedział tutaj Jarosław Kaczyński, w takiej sytuacji będę gotowy na wszystko. Czyli no kwestia pewnie tutaj przymusowych szczepień, ona wejdzie w życie. Czyli pewnie te praktycznie przymusowe szczepienia wejdą w życie. A tak naprawdę co takiego powiedział profesor Horban, co wzbudziło ogromne kontrowersje? No oczywiście ja odsyłam do tego filmu, który znajduje się na moim kanale, ale zacytuję tutaj wypowiedź profesora Horbana, przerażająca, katastroficzna wizja. To muszę powiedzieć, że nawet takie przedstawiałem przepowiednie Jasnowidza Jackowskiego, one nie były tak straszne jak to, co mówi profesor Horban, a więc no człowiek, który praktycznie doradza rządowi w sprawach medycznych. Profesor Horban powiedział w ten sposób, cytuję: Jeśli mówimy o tym, że około 12 milionów Polaków się nie zaszczepiło i wszystkie, powtarzam, wszystkie te osoby zakażą się nowym wariantem, to statystycznie 5 do 10% z nich trafi do szpitala, czyli powinniśmy położyć około miliona osób. Nawet jeśli rozłoży się to w czasie kilku miesięcy, to i tak oznacza to, że możemy potrzebować nie 20 tysięcy łóżek covidowych, ale 50 do 60 tysięcy. Nie mówiąc już o tym, skąd weźmiemy lekarzy i pozostały personel medyczny. Tak powiedział profesor Horban. Tutaj gwoli ścisłości dodam jeszcze, że cytuję artykuł autorstwa Agnieszki Mazur-Puchały. Kaczyński zapowiada obowiązkowe szczepienia. Jest jeden warunek na stronie medonet.pl. Stąd po prostu były zaczerpnięte te cytaty, a więc przerażająca praktycznie wizja przepowiednia, która może się zrealizować profesora Horbana i też to, co mówi właśnie Jarosław Kaczyński, który zapowiada obowiązek przymusowe szczepienia. Znaczy ja powiem w ten sposób, ja się zaszczepiłem, jeśli chodzi o koronawirusa, nawet trzema dawkami, przyjąłem tą trzecią dawkę przypominającą. Ja absolutnie nikomu nie narzucam to, czy się ma szczepić, czy też nie. Daleki jestem od tego. Uważam, że po prostu każdy powinien podjąć decyzję indywidualnie. Z drugiej strony widzę, co się dzieje, jeśli chodzi o szpitale, że one są po prostu przeładowane. Przecież oglądam po prostu wiadomości, tak, znaczy wiadomości, <laughs> może ktoś to zabrzmiało, może serwisy informacyjne, tak, niekoniecznie muszę wiadomości oglądać, ale serwisy informacyjne. I wiem praktycznie, co się dzieje, że rzeczywiście bardzo dużo ludzi tam trafia niezaszczepionych, że po prostu pełne są szpitale, pękają w szwach. Na tym cierpią ludzie, którzy są zaszczepieni. Natomiast daleki jestem też od takiego antagonizowania, takiego po prostu polaryzacji, tak, że winą za cały ten kryzys, jeśli chodzi o służbę zdrowia, to ponoszą ci ludzie, którzy się nie zaszczepili i tak dalej. No bo państwo powinno się na to przygotować. Państwo zdawało sobie sprawę, że część ludzi się nie zaszczepi.
No i oni się nie zaszczepią, tak? Dopiero jak trafią pod respirator, trafią do szpitala, to jakby zweryfikują swoje myślenie, jakby zmienią zdanie, no ale dla niektórych może być za późno, a niektórzy po prostu zanim się zdecydują na to szczepienie, zanim wyjdą, no to będą ozdrowieńcami, będą mieć te przeciwciała, to wszystko nie będzie tak wszystko kolorowo wyglądało. Zresztą tak na przykład media pokazują jakąś osobę, która wcześniej się nie szczepiła i teraz podejmuje decyzję, że chce się zaszczepić. No i mówi tam, że no jednak chce się zaszczepić dla wnuków, albo to, albo ktoś pracuje w transporcie. Dopiero teraz na przykład się szczepi pierwszą dawką, a więc w grudniu 2021 roku, gdzie ten termin już był wcześniej ustalony, gdzie ta osoba już mogła przyjąć być trzecią dawkę. No pamiętajmy o tym, że zanim się zaszczepi, zanim po prostu wytworzą się te przeciwciała w organizmie, zacznie to praktycznie wszystko funkcjonować. To nie jest tak, że ktoś się zaszczepi o 14 w poniedziałek, to już mówi o 14:30 to już jestem bezpieczny, koronawirus przejdzie, tak? Bo sporo ludzi się zakaziło koronawirusem, ciężko przechodziło w ciągu pierwszych 2 tygodni od zaszczepienia, tak? Więc no, na pewno dobre i to, jak się zaszczepią, tak? A natomiast ja mówię, ja jestem po prostu daleki od szczepienia. Tak przedstawiam na przykład filmy Jasnowidza Jackowskiego, wiem o tym, że Jasnowidz Jackowski się nie zaszczepił. Ja w żaden sposób tego nie potępiam, nie pochwalam. Jest to praktycznie decyzja, wybór Jasnowidza Jackowskiego. Natomiast no, pytanie jest też takie, jak państwo się przygotuje na tą sytuację, która nas czeka, jeszcze praktycznie na Omikrona, tak? Nie wiemy do końca, jak ten Omikron będzie funkcjonował, czy on, no te informacje są, że on będzie bardziej zaraźliwy, ale jakie będą skutki, czy te szczepionki pomagają, czy one niwelują, czy po prostu pojawi się jakieś nowe lekarstwo, czy nowa szczepionka. No przecież pojawiła się informacja, że w Izraelu przyjmują już praktycznie czwartą dawkę szczepionki, tak? No pytanie, w którą to praktycznie stronę wszystko zmierza, tak? Ile tych dawek szczepionek będzie? Będziemy się szczepić co 3 miesiące, co pół roku? Czy będzie czwarta, piąta, szósta dawka, jeśli chodzi o szczepienie? Zobaczymy. Natomiast no wiadomo, że kwestia przymusowego szczepienia w Polsce, no to jest dosyć kontrowersyjna sprawa, chociaż no to wiadomo, to jak teraz na przykład sytuacja, tak, a więc jeśli chodzi o znaczy ja na przykład podziwiam Jasnowidza Jackowskiego, bo ja jakby żyjąc, funkcjonując, nie mógłbym sobie pozwolić na to, żeby się nie zaszczepić, tak? Nawet jeżeli ktoś po prostu jest przeciwnikiem szczepienia, to jakby życie od niego to wymaga, praca, funkcjonowanie i tak dalej. Ja nie jestem przeciwnikiem szczepienia, tylko mówię po prostu tak, że na tylu praktycznie płaszczyznach są te negatywne skutki, że praktycznie no to jest po prostu trudne, tak, do zrealizowania. Chociaż słyszałem, że na przykład niektórzy mając ten paszport covidowy, tak pokazują w hotelach gdzieś, jak i w restauracjach są te limity, jeśli chodzi o osoby, to się okazuje, że na jednym paszporcie covidowym, na tym jednym kodzie QR może wchodzić tak naprawdę kilka osób, bo pokazuje się czytnik sczytany praktycznie, jeśli chodzi o ten kod. Natomiast no, na dobrą sprawę, oprócz tego kodu trzeba byłoby mieć jeszcze potwierdzenie danych osobowych, tak? No bo kod, jeżeli ktoś się zaszczepił, jest jeden QR, tak? Pokazując go na telefonie, można zrobić screenshota, innego kodu QR i się wchodzi, tak? Tutaj musiałaby być sytuacja taka jak kontrola z PKP, jak się kupuje bilet, tak? Czyli nie tylko bilet w telefonie, ale też jeszcze pokazanie dokumentu tożsamości, że rzeczywiście na ten bilet podróżuje ten po prostu podróżnik, który ma wystawienie imię, nazwisko, tak? Chociaż no, dla mnie to troszeczkę kuriozalne, nie wiem, miałbym wykupić bilet na ojca i podróżować biletem na ojca po prostu po Polsce, no ale okej. No i więc, no ale tu nie chodzi o to, jak mają być kontrolowanie, sprawdzane, bo to już po prostu jest inna sprawa. Natomiast to też pokazuje, że nie ma na przykład podstawy prawnej do tego, żeby kontrolować tak, te paszporty covidowe w restauracjach, hotelach. Trzeba to praktycznie robić, ale no, nie ma podstawy prawnej. Tak było na początku, jeśli chodzi o noszenie tych maseczek. No, jeśli chodzi o maseczki, teraz już ta podstawa prawna jest, no, ale były takie przypadki osób, które to negowały, jak przychodziła policja, odmawiały przyjmowania mandatu, sprawy były kierowane do sądu i ci ludzie wygrywali w sądzie, ponieważ nie było ustawy, na podstawie której trzeba było nosić maseczki. Teraz się wszystko zmieniło, bo teraz już ustawa jest, są rozporządzenia i tak dalej. Wtedy nawet były zalecenia. Więc no, pytanie, czy rzeczywiście będzie ten obowiązek szczepienia w Polsce? Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, żebyście wyrazili swoje opinie, swoje zdanie w komentarzach, czy jesteście za, czy przeciw temu. Ja muszę powiedzieć, że nie mam w tej sprawie zdania, bo wiem, że przymus sprawi tak naprawdę efekt odwrotny. Wiem, jakim jesteśmy krajem, jesteśmy krajem przekornym. Mówił o tym chociażby też prezydent Andrzej Duda. Natomiast z drugiej strony no, ta liczba, milion ludzi, którzy trafią, pacjentów, którzy trafią do szpitala, no jest ona przerażająca. Trzeba zdawać sobie sprawę, że wśród tych ludzi też będą po prostu ludzie, w przyszłym roku mogą pomierać mnóstwo ludzi, którzy zaszczepili się, a którzy na przykład czekali na jakiś zabieg planowy, na jakąś operację, a ona się nie odbyła, bo zabrakło praktycznie na przykład respiratora, bo był on na oddziale covidowym, zabrakło personelu medycznego, bo on został przesunięty na jakiś szpital narodowy, czy na jakieś po prostu targi, na jakiś po prostu szpital tymczasowy, więc no niestety to jest po prostu przerażająca statystyka, przerażająca sprawa. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się.